Cześć siemanko, z tej strony SpeedHorse. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wbiłem trzydziestą rangę na Cordeliusie. No tutaj jakby troszkę spadłem tym Cordeliusem, bo chciałem go spróbować wyżej, ale mam dziewięćset sześćdziesiąt jakieś tam, odbiję sobie tysiaka na spokojnie, ale pokażę wam last grę o trzydziestą rangę. Jeszcze bez przedłużania zapraszam do klubu Fani Speeda, Topka Polski, zapraszam też yy, do subskrybowania mojego kanału. No i co? Możecie wysyłać zaproszenia do znajomych, przyjmę jeśli jakieś dobre konto, jakieś dobre rangi czy coś. Tutaj macie moje I D. No i bez przedłużania zaczynajmy.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
No i co?
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
To będzie na tyle z tego odcinka. Przepraszam, że odcinek taki krótki, wyszł jakieś trzy cztery minutki, ale trudno. Ja mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie lajka, suba i nara.